Self-made man, życie jak creme de la creme. Choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie chciałem być tłem. Off-white shirt, toczę się wolno jak merch. Upadałem, żeby powstać, wstałem i lecę po cel. Self-made
Ale on se pleni, ja pierdolę.
man, życie jak creme de la creme. Choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie
Wokal powinien być głośniej.
chciałem być tłem. Off-white shirt, toczę się wolno jak merch. Upadałem, żeby powstać, wstałem i lecę po cel. To nie jest numer do radia, kariera z nieba nie spadła. Zanim zaznałem tu życie jak gwiazda, musiałem pokonać głębokie bagna. Droga ta nie była łatwa, czasem dusiła jak astma. Ludzie dookoła chodzili w maskach, poznałem anioła, poznałem diabła, taka jest prawda!
Ja, słuchajcie, prawie nie rozumiem, co on w ogóle pierdoli tam, nie?
My teraz w żaglach czujemy wiatr, powraca karma. A my jak Pac-Man zjadamy was. Hejterzy chcą mi policzyć gotówkę, hejterzy mi zarzucają sodówkę. Nie ma znaczenia, co mówią te kundle, myślę o nich tylko kiedy robię dwójkę. Nie pytaj o moje pieniądze, oto moją forsę. Najmniejszy sugar daddy w Polsce znów zalicza progres. Pracuję tak długie miesiące, tak się robi postęp. Nasze ruchy są widoczne, nuty bardzo głośne. Ty masz 5 minut, nawet nie 10, no i nie 15. Posłuchaj, byku, nasze 5 minut tu będzie na zawsze. To nie
Ja pierdolę.
farmazon, wychodzę z twarzą i mówię ci prawdę. Twoje życie mnie nie rusza, sorry, posiadam własne. Self-made man, życie jak creme de la creme. Choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie chciałem być tłem. Off-white
Nie, ta nuta to jest przesada, kurwa.
shirt, toczę się wolno jak mesz. Upadałem, żeby powstać, wstałem i lecę po cel. Self-made man, życie jak creme de la creme. Choć zaczynałem od podstaw, nigdy nie chciałem być tłem. Off-white shirt, toczę się wolno jak mesz. Upadałem, żeby powstać, wstałem i lecę po cel.
Wszyscy się gapią na pensję, wszyscy się gapią na ręce. Przebyłem daleką drogę, zanim usiadłem w MC. Wielu podkładało nogę, ja życie złapałem za lejce. Dziś oni się łapią za głowę, gdy po lody stoją w kolejce. Ja dalej pędzę ponad stawką, gram w to niczym Rashford. Kiedy wypuszczam numer, każdy teraz krzyczy sprawdź to. Dobrze wiesz, że na mym aucie zawsze dziki custom. Chcemy na scenie dać show, chcemy pod sceną las rąk. To prawda, dawajcie na nas światła. Życie to jest spinaczka, a my weszliśmy na K2. To
Ty no, słuchajcie, Krzychu na pewno lepiej. Minimak jest w ogóle do wypierdolenia stąd i to na raz.
prawda, ta droga nie była łatwa. Wielu chciałoby zabrać to, o co walczę od dawna. Ty masz 5 minut, nawet nie 10, no i nie 15. Posłuchaj, byku, nasze 5 minut tu będzie na zawsze. To nie farmazon, wychodzę z twarzą i mówię ci prawdę. Twoje życie mnie nie rusza, sorry, posiadam własne.
Self-made
Nie, ale Krzychu tutaj bardzo ładnie pocisnął, no ale chuj za tego minimajka, ten minimajk jest do wypierdolenia, no kochani, kurwa. Dobra nuta motywuje, co wy pierdolicie w ogóle, ty? Ja nie wiem, może czat, kurwa, ja może innej nuty słuchałem, kurwa, no nie wiem, o co tu chodzi, ty. Że to jest, kurwa, gówno posypane cukrem, kurwa, nie wiem. No, Kleo jest tak głupia, że pewnie próbuje, kurwa, o, faktycznie gówno.